Widzowie i słuchacze, żeby zweryfikować, czy jakiś giełdowy influencer, youtuber albo szkoleniowiec wie w ogóle, o czym mówi, żądają od niego pokazania statementów, wykazu pozycji, podpięcia rachunku pod różne serwisy, które śledzą transakcje, czy nawet pokazania P I T u z wynikiem inwestycji. Ale czy wiesz, że w rachunku zysków i strat możesz sprawdzić, jakie wyniki z inwestycji osiąga spółka, którą masz w portfelu albo którą analizujesz dopiero do swojego portfela? W wyniku finansowym znajdziemy też bardzo ważne informacje, które nam pokazują, jakie obciążenia związane z kredytami czy obsługą wyemitowanych obligacji ponosi konkretna spółka. Zaczynamy kolejny odcinek naszej serii edukacyjnej Jak analizować spółki na kanale F X MAG, którego partnerem jest brytyjski broker Trading dwieście dwanaście, który daje nam możliwość inwestowania bez prowizji maklerskich w akcje i w E T F-y z szesnastu giełd z całego świata z poziomu aplikacji mobilnej. Jeżeli jeszcze nie masz konta na Trading dwieście dwanaście, to zakładając go z linku w opisie wideo i wpłacając minimalny depozyt, otrzymasz losowo wybrane akcje o wartości do stu euro. Możesz je później sprzedać albo zatrzymać na rachunku, licząc na to, że ich cena jeszcze wzrośnie. I w dziesiątym odcinku naszej serii kontynuujemy temat, e, rachunku zysków i strat, czyli jednego z najważniejszych elementów sprawozdania finansowego przedsiębiorstwa, który nam pokazuje, jak spółka sobie radzi i czy na swojej działalności wychodzi na plus, czy może z jakiegoś powodu jest pod kreską, czyli po prostu notuje stratę. W poprzednim odcinku skupiłem się na pierwszej części rachunku zysków i strat, czyli tak zwanej części operacyjnej, która oczywiście dotyczy podstawowej działalności gospodarczej, jaką spółka prowadzi. I to ona nam pokazuje wynik operacyjny przedsiębiorstwa, czyli zysk lub stratę z prowadzonej, e, działalności, e, operacyjnej. I przypomnę tylko tak na szybko, jak wygląda część operacyjna rachunku zysków i strat, zanim przejdę do poziomu finansowego. Ym, Tutaj oczywiście skupiam się na wariancie kalkulacyjnym. Istnieje też wariant porównawczy, który różni się pod względem tego, jak ujęte są przychody i koszty właśnie w tej części operacyjnej, bo w pozostałych częściach to już się, e, od siebie nie różni. Na początku mamy zysk lub stratę brutto ze sprzedaży, czyli pozycję C, na które składają się przychody i koszty ze sprzedanych, e, produktów i towarów, e, towarów i usług. Jeżeli przychody są wyższe od kosztów, no to oczywiście wynik jest dodatni. Jeżeli są odwrot-, jeżeli jest odwrotnie, no to ma ujemną wartość, czyli mamy tutaj stratę. Kolejna pozycja to jest zysk lub strata ze sprzedaży, czyli na slajdzie pozycja F, którą oblicza się odejmując od zysku lub straty ze sprzedaży zarówno koszty sprzedaży, jak i koszty ogólnego zarządu. I na samym końcu zostaje nam już wyliczenie wyniku operacyjnego spółki, czyli pozycja I. No a robi się to poprzez dodanie zysku lub straty ze sprzedaży do pozostałych przychodów operacyjnych, a następnie odejmuje się od tego pozostałe koszty operacyjne. Oczywiście w gotowym rachunku zysków i strat, które publikują spółki, no mamy już to wszystko wyliczone, natomiast trzeba wiedzieć, skąd te konkretne liczby w ogóle się wzięły i czy nikt ich tam po prostu nie wyczarował. Po więcej szczegółów oczywiście odsyłam do poprzedniego odcinka Jak analizować spółki, gdzie o tym wszystkim po kolei mówię. I teraz poziom finansowy rachunku zysków i strat. Drugi poziom to jest właśnie ten wspomniany już przeze mnie poziom finansowy. On obejmuje przychody i koszty z tytułu działalności finansowej konkretnego przedsiębiorstwa. Działalność finansowa oczywiście nie jest obejmowana w większości przypadków spółek, które nie są spółkami finansowymi jako działalność operacyjna, bo to nie jest ich podstawowy profil działalności, prowadzenia mm, działalności gospodarczej. I z niego możemy wyczytać naprawdę sporo interesujących danych, bo do przychodów i kosztów finansowych zaliczamy tak naprawdę kilka podkategorii. I teraz myślę, że każdą warto sobie krótko przybliżyć, mimo że wydaje się, że patrząc na już, patrząc na nie już na pierwszy rzut oka, mniej więcej wiadomo, o co chodzi. No ale ta pierwsza to dywidendy i udziały w zyskach. I to zarówno od jednostek powiązanych kapitałowo ze spółką, jak i od jednostek pozostałych, czyli niezwiązanych w żaden sposób kapitałowo z tym konkretnym przedsiębiorstwem. I ta pozycja zawsze jest wykazywana wyłącznie po stronie przychodów finansowych, nie może pojawić się jako koszt. No i to jest taka pierwsza pułapka. Dlaczego? Dlatego, że chodzi tutaj o te przychody, jakie spółka osiąga z tytułu posiadania akcji lub udziałów w innych spółkach. <clears throat> Pod tą pozycją są wykazywane między innymi kwoty, jakie spółka otrzymała z dywidend od innych przedsiębiorstw, których akcje po prostu posiada. Natomiast dywidendy, które ta konkretna, analizowana przez nas spółka wypłaca swoim akcjonariuszom, nie pojawiają się po stronie kosztów finansowych. One są częścią zysku netto. Ich się nie ujmuje w rachunku zysków i strat. Dlatego powiedziałem, że jest to mała pułapka i dlatego właśnie nie znajdziemy pozycji dywidendy i udziały w zyskach po stronie kosztów finansowych i to trzeba wiedzieć. Druga podkategoria to są odsetki. Ona się już znajduje po obu stronach, zarówno po stronie przychodów, jak i po stronie kosztów. Odsetki otrzymane, no to oczywiście jest przychód finansowy. Natomiast odsetki zapłacone, jak sama nazwa wskazuje, jest to koszt.
który oczywiście spółka ponosi. Pod odsetkami, jakie spółka otrzymuje, kryją się przede wszystkim, no, przede wszystkim kupony od obligacji. Jeżeli spółka jest w posiadaniu papierów dłużnych, jakichś czy to korporacyjnych, czy skarbowych, czy komunalnych, jeżeli jest obligatariuszem, czyli posiadaczem właśnie papierów dłużnych, a naprawdę sporo spółek zabezpiecza się w ten sposób, zabezpiecza część swojego majątku, żeby on w jakikolwiek sposób pracował, no to odsetki tego typu znajdują się właśnie w tej kategorii. Oprócz tego mamy jeszcze odsetki od udzielonych kredytów, odsetki od lokat bankowych i oprocentowanych rachunków. Natomiast jeśli chodzi o drugą stronę, czyli o koszty finansowe, o odsetki zapłacone, no to tutaj mamy mm, również odsetki od obligacji i innych dłużnych papierów wartościowych. Natomiast chodzi tutaj o kwotę, jaką spółka wypłaca swoim obligatariuszom za wyemitowane przez siebie papiery. Jeżeli oczywiście obligacje emitowała, no bo nie wszystkie spółki to robią, nawet yy, można powiedzieć, że mniejszość. W przypadku spółek, które finansują się emisjami obligacji korporacyjnych, tutaj ten rzut okiem na pozycję odsetki zapłacone, sprawdzenie, jak to tam się kształtuje, jest czymś mm, po prostu obowiązkowym. Oprócz tego w tej podkategorii znajdziemy koszty związane z obsługą zaciągniętych kredytów i pożyczek. Możemy tutaj sprawdzić, jak mocno zalewarowana jest spółka i ile płaci co roku albo co kwartał za obsługę swojego zadłużenia. W sprawozdaniu pod tą pozycją też powinna się znaleźć nota objaśniająca, która nam wyszczególni konkretny typ zapłaconych odsetek, no bo to jest akurat dość ważne. Powinniśmy wiedzieć, ile tych kosztów spółka ponosi z tytułu obciążeń, które są związane na przykład z wyemitowanymi obligacjami, a ile to jest na przykład rata kredytowa, a ile na przykład jest to jakiś rodzaj leasingu. Kolejna podkategoria w rachunku finansowym spółki to zyski i straty ze zbycia inwestycji. No i tutaj chyba nie ma zbyt wiele do tłumaczenia. Każdy wie, co to jest zysk lub strata z inwestycji. Tak samo jak my, jako inwestorzy indywidualni wypełniamy sobie na przykład, no wypełniamy P I T, w którym wykazujemy zyski lub straty z naszych inwestycji na rynku kapitałowym albo inwestycji na instrumentach pochodnych. Tak też spółki w rachunku zysków i strat wykazują swój wynik w danym okresie. Po stronie oczywiście przychodów lub kosztów finansowych. To już zależy od tego, jak te inwestycje poszły. Mowa tutaj o zysku, mowa o stracie z inwestycji tylko i wyłącznie w aktywa finansowe, na przykład akcje innych spółek, udziały w spółkach niepublicznych, obligacje i tym podobne. I w tym miejscu spółka Nie wykazuje na przykład strat z tytułu umorzenia akcji własnych albo na przykład ze zysków ze sprzedaży akcji nowej emisji, bo te informacje znajdziemy gdzie indziej. Znajdziemy je w bilansie spółki w wykazie kapitału własnego. Zysk lub strata ze zbycia jakiejś inwestycji finansowej zawsze jest wykazywany w kwocie netto. I trochę mniej oczywista może być kolejna podkategoria o nazwie aktualizacja wartości inwestycji. Co to w ogóle może być? Wiemy już, jak widać na slajdzie, ona się może pojawić zarówno po stronie przychodów, jak i po stronie kosztów finansowych. A chodzi tutaj o to, że spółka, mając aktywa finansowe, które powiedzmy, że trzyma już jakiś czas, one na dzień bilansowy może się zdarzyć taka sytuacja, że one istotnie zmieniły swoją wartość. Albo ta wartość poszła w górę, albo ta wartość spadła. Jeżeli oczywiście wartość rośnie, no to skutek takiej aktualizacji znajdziemy w polu przychodów finansowych. W naszym przykładzie to jest pozycja numer cztery po stronie przychodów oczywiście. A jeżeli doszło do tego, że w ramach aktualizacji yy, wartość inwestycji, wartość tych aktywów spadła, no to w polu numer trzy w ramach kosztów finansowych powinna znaleźć się kwota, która nam tę wartość aktualizuje. No i na sam koniec mamy inne przychody i inne koszty finansowe. I co tutaj w ogóle się zalicza? No tutaj zaliczamy wszystko to, co nie można było podpiąć pod poprzednie podkategorie. Mamy tutaj między innymi różnice w kursach walut i one mogą działać oczywiście zarówno na korzyść, jak i na niekorzyść spółki, więc mogą być zarówno przychodem, jak i kosztem. Tak jak zresztą w przypadku inwestorów indywidualnych. Inwestując za granicą możemy mieć albo różnice kursowe po swojej stronie, albo działające na naszą niekorzyść. Oprócz tego umorzone kredyty i umorzone pożyczki to będzie oczywiście przychód finansowy. Inna podkategoria, którą można wrzucić do innych kosztów finansowych, to na przykład skutki rozwiązania takiej niewykorzystanej rezerwy, która była stworzona na straty z jakichś operacji finansowych w przyszłości. I to będzie też przychód. Może być też tutaj umorzenie należności z tytułu operacji finansowych, na przykład jakaś pożyczka, która spółka, którą spółka udzieliła jakiemuś innemu podmiotowi. No i to już oczywiście będzie koszt finansowy, to będzie działało na niekorzyść wyniku finansowego spółki w tym danym konkretnym okresie. I oczywiście, żeby obliczyć wynik finansowy spółki, trzeba odjąć od wszystkich przychodów finansowych, czyli od pozycji J, łączne koszty finansowe, pozycja K. W rachunku zysków i strat najczęściej tego wyniku finansowego się nie podaje, ponieważ no, on jest marginalną częścią działalności spółki, I musimy go obliczyć samodzielnie, jeżeli nas to interesuje, choć są oczywiście spółki, które ten wynik finansowy za nas wyliczają. I na sam koniec, dla takiego przykładu, rzućmy okiem na przychody i koszty finansowe C D Projektu na koniec roku poprzedniego. Tutaj nie wybrałem żadnego sprawozdania kwartalnego, ponieważ chciałem mieć pełny, yy, pełne zestawienie yy, tych operacji finansowych. Zeszły rok spółka zakończyła z ujemnym wynikiem na działalności finansowej. Mamy tutaj koszty, które są wyższe niż przychody finansowe i ta strata finansowa wyniosła prawie trzynaście przecinek osiem dziesiątych miliona złotych. Więc jak widać, no, w um, perspektywie działalności całej spółki to nie jest jakaś, yy, nie chcę powiedzieć, że nieistotna, ale nie jakaś zatrważająco duża kwota. Największe przychody finansowe C D Projekt miał z rozliczenia transakcji instrumentów pochodnych, to jest prawie osiem milionów złotych. I chodzi tutaj o kontrakty terminowe. Ale to nie było tak, że C D Projekt sobie spekulował na futuresach i na tym zrobił prawie osiem milionów złotych zysku. Tylko chodziło o futuresy walutowe, które są wykorzystywane do hedgingu, czyli do zabezpieczenia przed negatywnym wpływem ryzyka kursowego. A C D Projekt sporą część swojego majątku trzyma w obligacjach, głównie skarbowych, i mamy tutaj tego efekt. Jest to jeden milion trzysta dwadzieścia jeden tysięcy złotych w zeszłym roku z samych odsetek przychodów finansowych od tych właśnie wspomnianych papierów. To też nie jest jakoś bardzo dużo, ale jednak trzeba, to pokazuje, że jednak sporą część, sporą część swoich aktywów trzyma, może nie aktywów, tylko sporą część gotówki trzyma C D Projekt właśnie w papierach dłużnych. Jeżeli chodzi o koszty finansowe, to szale na stronę straty finansowej, widać to na pierwszy rzut oka, przechyliły w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przede wszystkim no właśnie te wspomniane już różnice kursowe, które działały na niekorzyść spółki, które przyniosły koszt ponad siedemnastu milionów złotych. A wiadomo, że spółka rozlicza się ze sprzedaży na różnych platformach, głównie w walutach obcych, więc wpływ tego ryzyka kursowego, jak widać, jest tutaj naprawdę duży i nawet ten hedging na kontraktach terminowych nie pozwolił w zeszłym roku C D Projektowi wyjść z wynikiem finansowym na plus. Tylko mieliśmy stratę i to taką, powiedziałbym, że nawet całkiem zauważalną.
Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że teraz już wiesz, gdzie szukać informacji o tym, ile spółka na inwestycjach zarobiła albo ile straciła, a także jakie odsetki otrzymuje ze względu na posiadane na przykład papiery wartościowe albo ze względu na to, jakie udzieliła pożyczki. No i oczywiście ile płaci za to, że jakieś obligacje wyemitowała albo zaciągnęła kredyty czy posiada leasingi. A są to naprawdę bardzo istotne informacje i warto zwracać na nie uwagę. One nam naprawdę sporo o spółce i o jej sytuacji finansowej potrafią powiedzieć. My natomiast widzimy się w kolejnym odcinku Jak analizować spółki na kanale F X MAG. Do zobaczenia. Cześć!